To jest niesamowita historia farmera, który musiał uratować całą ludzkość, lecąc w kosmos. Krótka uwaga. Wszystkie fajne zdjęcia, które widzicie w tym filmie, stworzyłem za pomocą sztucznej inteligencji. Nie są to prawdziwe klipy filmowe, ale pomagają opowiedzieć historię w zabawny, nowy sposób. Rok to czas, w którym Ziemia jest chora. Burze pyłowe pokrywają niebo, a jedzenie jest trudne do uprawy. Główny bohater to tata o imieniu Cooper, który był pilotem, a teraz mieszka na farmie ze swoimi dwoma dziećmi, Murph i Tomem. Pewnego dnia w pokoju Murph dzieje się coś dziwnego. Na podłodze pojawia się wzór z kurzu. Cooper odkrywa, że wzór jest tajnym kodem, który prowadzi go do ukrytej bazy rządowej. Na tej bazie spotyka profesora Branda i jego zespół, którzy zdradzają mu ogromny sekret – Ziemia naprawdę umiera. Pokazują Cooperowi, że dawno, dawno temu potężna grupa umieściła skrót w kosmosie w pobliżu Saturna. Ten skrót to tunel czasoprzestrzenny, który jest jak tunel pozwalający przeskoczyć ogromne odległości w sekundę. Wyjaśniają, że tunel czasoprzestrzenny prowadzi do innej galaktyki z planetami, które mogłyby wspierać ludzkie życie. Dwunastu odważnych astronautów przeszło przez ten tunel lata temu, aby sprawdzić planety, a trzech z nich wysłało z powrotem dobre sygnały. Profesor Brand prosi Coopera, aby pilotował statek i poprowadził nową misję, mającą na celu sprawdzenie trzech najbardziej obiecujących planet. Córka Coopera, Murph, jest bardzo smutna i zła, że jej tata musi odejść i błaga go, by został. Cooper mówi jej, musimy być tymi, którzy uratują świat, nawet jeśli to oznacza zostawienie ciebie. Obiecuje wrócić i daje jej swój stary zegarek. Cooper opuszcza Ziemię i przechodzi przez tunel czasoprzestrzenny z zespołem, w skład którego wchodzą córka profesora, Amelia Brand, oraz dwa sprytne roboty o imieniu T A R S i Case. Podróżują na pierwszą planetę, nazwaną na cześć astronautki Miller, która wygląda na pokrytą płytką wodą. Szybko lądują, ale zdają sobie sprawę z czegoś strasznego. Planeta krąży wokół gigantycznej czarnej dziury zwanej Gargantua. Grawitacja tego ogromnego obiektu sprawia, że czas płynie dla nich niesamowicie wolno. Znajdują stary statek Miller i zdają sobie sprawę, że zginęła zaledwie kilka minut po wylądowaniu, czekając na ratunek, który nigdy nie nadszedł. Ogromna, wielkości planety fala uderza w nich, zmuszając ich do szybkiego startu i powodując tragiczną utratę życia, ponieważ jeden z członków załogi, Doyle, tonie w wodzie. Kiedy w końcu uciekają z gigantycznej planety, dowiadują się, że tylko jedna godzina dla nich na tym wodnym świecie oznacza, że na Ziemi minęły dwadzieścia trzy lata.
Cooper ma złamane serce, gdy widzi wiadomości wideo, które nagromadziły się od jego dzieci. Widzi, jak jego syn, Tom, dorasta i żeni się, a dorosła Murph daje mu zimną wiadomość o tym, że ją opuścił. To bardzo emocjonalny moment dla Coopera. Postanawiają, że mogą spróbować tylko jeszcze jednej planety, ponieważ kończy im się paliwo i jedzenie. Muszą wybrać między planetą zwaną Mans a planetą zwaną Edmonds. Pierwotny plan profesora Branda miał dwie części. Plan A polegał na wysłaniu wszystkich ludzi na Ziemi na nową planetę, a plan B polegał po prostu na uratowaniu nowych ludzkich niemowląt na statku. Amelia Brand jest smutna, ponieważ kocha astronautę, który poleciał na planetę Edmunda i chce tam lecieć, ale Cooper uważa, że Mans jest lepszym wyborem. Podążają za planem Coopera i podróżują na planetę Mans, która jest całkowicie zamarznięta. Budzą astronautę doktor Manna, który był w długim śnie, i mówi im, że planeta jest świetna. Doktor Mann daje im nadzieję, ale T A R S jest podejrzliwy, ponieważ wie, że dane doktor Manna wydają się błędne. Cooper i Brand odkrywają, że doktor Mann cały czas kłamał i że jego planeta to zamarznięty, martwy świat. Mann tak bardzo bał się umrzeć w samotności, że sfałszował swoje raporty, aby oszukać zespół ratunkowy, by przyleciał. Mann następnie próbuje zabić Coopera i kradnie główny statek, planując zostawić ich wszystkich na śmierć. Mann jest naprawdę zdesperowany i próbuje zadokować skradziony statek do gigantycznego głównego statku, ale myli dokowanie, a gwałtowna eksplozja śluzy powietrznej go zabija. Cooper i Brand muszą pilotować główny statek i ścigać się za eksplodującym statkiem, szybko ponownie łącząc się z obracającym się głównym statkiem i cudownie ratując się. Z prawie zerowym zapasem paliwa, komputery statku dają im plan. Mogą użyć masywnej czarnej dziury, Gargantua, jak procy. To da im wystarczającą prędkość, aby dotrzeć do ostatniej planety, Edmunda, która jest wyborem Amelii Brand. Aby statek był wystarczająco lekki, Cooper musi dokonać ogromnego poświęcenia. Musi skierować siebie i robota T A R S do czarnej dziury, aby Brand mogła uciec. Cooper obiecuje Brand, nie porzucę cię, a następnie wystrzeliwuje się w potężną czarną dziurę, która jest punktem bez powrotu. Wewnątrz czarnej dziury Cooper nie umiera, ale znajduje się w dziwnym, wielowymiarowym miejscu, Tesseraccie. Jest to pięciowymiarowa przestrzeń, która wygląda jak wnętrze sypialni Murph w różnych czasach. Cooper zdaje sobie sprawę, że oni, potężni, przyszli ludzie, którzy stworzyli tunel czasoprzestrzenny, stworzyli tę przestrzeń, aby mógł komunikować się ze swoją córką w przeszłości. Jest w przestrzeni, gdzie czas jest widzialnym wymiarem i może dotrzeć do niej w różnych częściach jej dzieciństwa.
Cooper zdaje sobie sprawę, że to on wysłał oryginalny kod z kurzu do Murph lata temu i widzi, że jego obietnica jej była słuszna, wrócę. Używa siły miłości i grawitacji, aby stuknąć w zegarek, który jej dał w przeszłości, z kodem, by uratować ludzkość. Daje dorosłej Murph dane, których potrzebuje, aby rozwiązać równanie grawitacji, to, którego nie potrafił rozwiązać jej ojciec, profesor Brand. Kiedy praca jest skończona, dziwna pięciowymiarowa przestrzeń zamyka się, a Cooper zostaje wyrzucony z powrotem na zewnątrz czarnej dziury. Cooper budzi się w sali szpitalnej na gigantycznej stacji kosmicznej orbitującej wokół Saturna. To miejsce, do którego przenieśli się teraz ludzie z Ziemi, dzięki danym, które wysłał. Odkrywa, że ma sto dwadzieścia cztery lata z powodu efektu spowolnienia czasu i w końcu spotyka swoją córkę, Murph, po raz ostatni. Murph jest teraz bardzo starą kobietą, otoczoną własnymi dorosłymi dziećmi, i mówi swojemu ojcu: żaden rodzic nie powinien widzieć śmierci własnego dziecka. Murph mówi mu, żeby poszedł znaleźć Amelię Brand, która czeka na niego wśród gwiazd, a Cooper żegna się ze swoją córką po raz ostatni. Cooper i wierny robot T A R S biorą mały statek i wracają przez tunel czasoprzestrzenny. Ich misja się nie skończyła, zamierzają znaleźć ostateczny, idealny nowy dom z Amelią Brand. Odlatują w gwiazdy, gotowi rozpocząć nową przyszłość i wypełnić swoje przeznaczenie, aby uratować całą ludzkość. Dziękuję za obejrzenie tej niesamowitej historii. Subskrybuj PolishRepo po więcej prostych streszczeń filmów.